You know, Jeff seemed pretty excited when he called.
Jeff był podekscytowany, kiedy dzwonił.
I'm hoping that that corn filled out.
Mam nadzieję, że kukurydza obrodziła.
It's time for it to be matured.
Powinna być dojrzała. Mark i Digger wracają na żniwa kukurydzy. Mają nadzieję zebrać jej tyle, żeby napełnić destylator do końca sezonu.
Damn.
Cholera.
Made nothing but weeds and damn stalks.
Mamy same chwasty i łodygi.
That's what it looks like to me.
Na to wygląda.
Damn, this cornfield is pitiful.
Pole wygląda żałośnie.
It's just burnt.
Wszystko uschło?
I've seen a lot of sad things in my life, but this corn crop in my eyes right there, it's pretty sad.
Widziałem w życiu sporo smutnych rzeczy, a to pole się do nich zalicza.
Oh, boys, how y'all doing?
Jak leci, chłopaki?
Well, looks like we're sucking at growing corn.
Wygląda na to, że nie umiemy uprawiać kukurydzy.
Apparently I am too. I thought I knew what I was doing.
Wychodzi na to, że ja też. Myślałem, że wiem, co robię.
We've had some cruddy weather.
Mieliśmy słabą pogodę.
Yep.
We growed a hell of a crop of weeds.
Będą niezłe zbiory chwastów.
Got a lot of damage in here.
Są mocno zniszczone.
One thing that we didn't even consider or discuss early, I didn't expect, got a lot of mold coming in here.
Jedno, o czym nie rozmawialiśmy i czego się nie spodziewałem, to pleśń.
That's where it rained late.
Padały obfite deszcze.
All these last rains we've had real hard, even got some sprouting fell on the stalk.
Sporo padało. Niektóre ziarna kiełkują już na kolbach, widzicie?
Yeah, I noticed that right there.
See right here where sprouts.
To dlatego, że jest tak mokro.
That's because it's so wet.
Yeah.
So it's wet.
But now when we needed it to be wet early on, it was a drought and it didn't
Na początku chcieliśmy, żeby było mokro, a mieliśmy suszę i nic nie wyrosło.
Didn't get no
produce.
We didn't get it.
higher than it did.
That corn should have been 3 feet tall.
Ta kukurydza powinna mieć 3 metry.
The late rains that we had hoped for and counted on was a detriment to it because what corn it has produced has developed mold.
Deszcze, na które liczyliśmy, okazały się niszczące, bo kukurydza, której udało się wyrosnąć, zapleśniała.
I'd be afraid to make liquor out of that because of the mold and toxins.
Bałbym się robić z tego alkohol przez tą pleśń i toksyny.
I wouldn't even give it to the hog.
Nie dałbym tego nawet świniom.
I'm really disappointed in it, but that's the chance you take.
Jestem naprawdę zawiedziony, ale takie jest ryzyko.
It's a risk. Anytime you plant a crop of any size, whether it's your home garden or 50 acres of corn or 500 acres of corn, you're going to take a risk.
Obsiewając przydomowy ogródek albo pole, czy ma 20 hektarów czy 200, podejmuje się ryzyko.
You're going to have things happen unforeseen.
Zdarzają się rzeczy nieprzewidziane.
The field right now, I don't see any reason to even waste the diesel fuel on bushel.
W tej chwili nie ma sensu nawet marnować paliwa na to pole. Niech mróz zrobi swoje.
Let the frost cut it down. It's pitiful. Feel like I let you boys down.
Przykro mi, że was zawiodłem.
Sorry.
Well, it's Mother Nature, buddy.
Tak to bywa z przyrodą, zdarza się.
It happens. I mean, we knew it wasn't rain.
Wiedzieliśmy, że nie ma deszczu.
This is a totally failed crop, you know, and I know that he's feeling really horrible about it.
To całkowicie zmarnowany plon. Wiem, że jest mu z tym okropnie.
What you boys got on your mind?
Jaki macie pomysł?
I ain't nothing I have on our mind, Jeff.
Nie mamy żadnego.
This is a bust.
Nie wyszło.
I mean,
Well, I've got a lot to do.
Sporo zainwestowałem.
yes, you have more seed, more time.
Zgadza się, nasiona i czas.
The reason I went ahead and took this job, I was supposed to get 15% on this liquor they're making this year.
Wziąłem tę robotę, bo miałem dostać 15% alkoholu, który zrobią w tym roku.
It's 60 bushel of corn.
Z 60 buszli kukurydzy miałbym 9000 dolarów.
I was going to put $9,000 in my pocket. And any time that you can make that kind of money this growing season, it's worth any kind of risk.
Jeśli można zarobić takie pieniądze, warto podjąć każde ryzyko.
Ain't none of us gonna make no money here, none of us.
Żaden z nas na tym nie zarobi. Mam dość tego pola.
I'm done with this damn patch of corn.
Well, that brings me to another subject.
Chciałem poruszyć następny temat.
I do have some other fields of corn, but it's young corn.
Mam jeszcze inne pola kukurydzy, ale jest młoda, jeszcze dojrzewa.
It's coming on. I will furnish you all these 60 bushels.
Będę dla was miał te 60 buszli.
But I'm going to need an extra 5%.
Ale za kolejne 5%.
We're Jeff, we're too deep in that.
Za dużo nas to kosztuje, nie da rady.
We can't do it.
Thing about it is, Jeff, if we surrendered this other 5%, it would be cheaper on us to pay the $25 a bag to buy a meal.
Rzecz w tym, że jeśli oddamy ci jeszcze 5%, taniej wyjdzie kupić mieloną kukurydzę po $25 za worek.
I can understand where you're coming from.
Rozumiem to.
You got
I mean,
Też macie wydatki.
expenses too.
honestly,
It's just going to be a sheriff lawsuit.
Będziemy musieli podzielić straty między siebie.
You sure you can't go up to 20?
Na pewno nie możecie dać 20%?
There really ain't no way we can, Jeff.
Nie ma takiej możliwości.
I mean, hell, we're going to be lucky if we can get enough water just
Będziemy mieli szczęście, jeśli wyjdziemy na plus.
I'll furnish you your 60 bushels at 15%.
Zrobimy tak, dostarczę wam te 60 buszli za 15%.
If you pick it and you shell
Ale sami zbieracie i obieracie kukurydzę.
but we maintain
I zostajemy
it.
15%.
przy 15%.
Maintain the 15%.
Tak jest.
Good deal, Jeff.
Umowa stoi.
Jeff, thank you.
Dzięki.
Thank you.
Żałuję, że cię w to wpakowaliśmy.
Like I say, I hate we got you into this, but
We've all
No problem.
Wszyscy próbowaliśmy coś zarobić.
salvaged each other here, guys.
let's get out of here before the damn chiggers take over.
Chodźmy, zanim oblezą nas pchły piaskowe.
<laughs> Yeah.